Znaczy, że ja dostałem taki zaszczyt być ostatni i nie wiem, bo przede mną tutaj artyści wystąpili i jakoś żyliby sobie, a Hoffman mówi do mnie, może zrobić coś dłuższe. Spróbuję, ale to będzie dla mnie doświadczenie i myślałem sobie o takich rzeczach, bo ta historia cała, jakoś tam opisałem, że to jest próby lekcji z egiptologii. Tylko tak. Czy ktoś jest egiptologiem? Tutaj może. Super. To pan będzie mi podpowiadał.
Spróbuję. To jest nieprawda oczywiście, proszę pana, ja nie mam nic wspólnego z Egiptem.
Bo ja
Ale to
Ale wszyscy mamy wspólne z Egiptem, bo jakby nasza kultura ta europejska to jest właśnie kultura, ja powiem nawet hebrajsko-egipska.
jest Egiptu.
Pierwsza historia, która będzie się tutaj, ja chcę powiedzieć, bo cała ta sytuacja, to się odbywa tutaj w malarstwie i cały czas krąży dookoła jednego tematu. I ten temat jakby w Egipcie trwał też, już on trwa dalej, już 5000 lat. To wszystkie te prace i ta kultura i poezja, to wszystko krąży dookoła jednego tematu, temat śmierci i zmartwychwstania. <laughs> Jak banalnie to brzmi. Ale zacznę od tego, że na przykład w Polsce chyba było takie wydanie w latach, ja nie pamiętam, może koniec 60., 70., że to się nazywało PRL zawsze szedł po przodu Związku Radzieckiego, Ukrainy i zawsze pisali i była taka wydana książka, Kiedy słońce było Bogiem. No, oczywiście Egipcjanie nigdy nie wierzyli, że słońce jest Bogiem. Był czymś innym. I właśnie czym to było dla mnie zaciekawiające. Dalej trwają debaty na ten temat w środowiskach egiptologów, ale ciekawy jest papirus z Leiden, w którym jest coś takiego, że to jest rozdział pierwszy, nie pamiętam, 350, pierwszy 350 papirus z Leiden, w którym jest coś takiego, że bogów jest trzy. Jest Amon, Ptah i Ra. I drugiego Boga nie ma. Dalej się pisze. Bo on twarzą jest Ra, ciałem jest Ptah, A tym, że jest niewidzialny, jest Amon, bo Amon to jest niewidzialny. Dobrze, skończymy z egiptologią. My obchodzimy rocznicę teraz sytuacji Czarnobyla, po 30 lat. I ja znalazłem w Wikipedii właśnie cmentarz i chcę porozmawiać o chłopcach, o strażakach, którzy się ich zbierali na dworcu w Leningradzie i oni jakby dobrowolnie jechali gasić katastrofę. Do końca nie wiedzieli, co to jest. I właśnie oni tam na cmentarzu pod Moskwą są pochowani. Cmentarz się nazywa Mitinskoje Kładbiście. I to, co z Wikipedii znalazłem, niestety nie ma tego w języku polskim, ale jest na angielskim. Angielskim jest słabo, ale przeczytam tak dla szacunku po rosyjsku. Митинское кладбище расположено в северо-западном административном округе города Москвы, в нескольких километрах от МКАД. Его площадь состоит 108 гектаров. Открыто 5 сентября 1978 года. Адрес: Москва, Пятницкое шоссе, 6 километр. Является одним из крупнейших действующих кладбищ Москвы. На территории имеется часовня Покрова Пресвятой Богородицы, действующий крематорий, открытый колумбарий и мусульманский участок. Похоронены известные люди. На кладбище расположен мемориал граждан, погибших в результате катастрофы на Чернобыльской АЭС. To jest pod Moskwą i chciałem rozpocząć w ogóle ta całe moje działanie, które teraz ja chcę poprowadzić z takiego tekstu, który napisał kiedyś wielki radziecki filozof gruzińskiego pochodzenia Merab Konstantinowicz Mamardaszwili. Jego często wykorzystują i to jest jedno takie zdanie, jakie określa dla mnie ten całe moje działanie. On powiedział, że my wozdуch, my nie ziemia. Znaczy, że my powietrze, my nie ziemia. Chłopców zbierali i oni dobrowolnie, wiadomo, jechali tymi pociągami tam. Ktoś wiedział, ktoś nie wiedział, że umrze, albo się domniewali.
Ciekawe było to, że przyjechawszy tam, im wydawali kostiumy, znaczy nawet nie kostiumy, takie fartuchy z aluminium. I oni wychodzili tam, promieniowanie było ponad wyż, tam normalne, nie pamiętam ile, ale ja pamiętam tylko, że 1000 razy przekraczało to. Oni pracowali tam po dwie minuty, po dwie to po pięć. Oni zbierali ten grafit. Oni siebie nazywali aistami po rosyjsku, a po ukraińsku to i po polsku to żurawie. Oni wychodzili i wracali i zmieniali się w taki sposób. Te fartuchy nic nie pomagali, bo promieniowanie szło z dołu, a nie z boku. Tutaj znalazłem taki tekst egipski, w którym jest napisane, że bogowie wchodzą, wznoszą się albo wchodzą na niebie, ludzie się pogrzebają. Znaczy, kto słucha tam słów Boga, ten się sam staje Bogiem i w końcu życia wchodzi na niebo, a ludzie się pogrzebają. Myślałem o tych strażakach i oni bardzo szybko poumierali. Tam ktoś za pół roku, kto za miesiąc. Oni byli z Białorusi, z Ukrainy, z Rosji dużo było. Ale ciała ich rodzeństwu nie oddawali. I tych bocianów pogrzebali w takich trumnach cynkowych. Na tym cmentarzu oni tam są chowani. I zalewali cynkowa trumna. Wyobraź sobie, cynkowa trumna, leży bocian i zalany półtorametrową warstwą betonu. Bo bogowie nie umierają, bogowie wchodzą na niebo, a ludzie się pogrzebają. Możesz włączyć Osyrysa? Osyrys jest ważnym bogiem dla Egiptu. On jest pierwszym faraonem Egiptu w ogóle i każdy faraon był synem Osyrysa.
Ludzi jakby Egiptu, syn Osyrysa albo syn Boga był nastawiony na to, żeby prowadzić ludzi do nieba. Tylko w pewnym momencie Egipcjanie zobaczyli, że faraoni nie do końca są Boży. Symbolami Osyrysa chowali na początku gdzieś do średniego carstwa jedynie faraonów. To jest moja babcia. Moja babcia zawsze była... Ostatnie jej nagranie zrobiłem, bo przed śmiercią ona umarła w końcu września. No była zawsze radykalną katoliczką. Uczyła mnie polskiego i takie różne rzeczy. To jakby ta część dla niej zrobiona, bo ja robiłem ten nagranie z nią. No tam pokazuje, ona już nie mówiła, cały czas mi pokazywała, że tam, tam, że tam, nie? I to jest obraz, ona pokazuje, że tam, nie? Tam. Ja robiłem taki film też, to taki szkic i próbowałem zrobić o Janie Chrzcicielu film. Jakoś chciałem to zrobić o Chrzcicielu, bo ponoć mówią, że głowa Chrzciciela jakby się znajduje we Francji, a ciało jakby w Damaszku. I to mi się wiązało z tym Damaszkiem, z tą Syrią, w ogóle z tą wojną syryjską. O tym bombardowaniu w ogóle tych architektury tej Syrii. I pomyślałem sobie o tym bombardowaniu też i granic ukraińskich przez Rosjan. Już nawet nie chcę się coś tam robić specjalnie, ale...
O.
Mają się
W Egipcie było, jakby jest trzy takich warianta kosmogonii, ja jedną z nich przeczytam. Na początku wszystko pokryła czarne wody Nun. Wyobraźcie sobie, że Nun to jest pierwotny ocean, Bóg, z którego się wszystko zaczęło. On jest w dynamice. Ale tak jak mówiłem, że Egipcjanie nigdy nie uważali, że słońce jest Bogiem. Oni chyba pierwsi otworzyli, bo ja cały czas też myślę o tym, że Egipcjanie byli monoteistami. I na przykład każdy Egipcjan wiedział, że Nun żyje w nim, w środku. To bardzo, bardzo łatwo nam zrozumieć, bo na przykład słowa Chrystusa, że Królestwo Niebieskie jest w środku was, to Egipcjanie już wiedzieli. 3000 lat do Jezusa. Oni każdy wiedział, że pierwotny ocean jest w nim. I Nun hieroglificznie zobraża się jak Bóg, który odpoczywa w jakiś taki sposób bardzo dziwny. Także na początku wszystko pokrywały czarne wody Nun. Właśnie, tak jak mówicie.
Jeszcze trochę. No to może wystarczy. O, może być. Na początku wszystko pokrywałem czarną lnu. Wszędzie panowała ciemność i cisza. Wkrótce łotus w głębi wyłonił się pierwszy pączki łotosu oraz mała wysepka. Wkrótce łotus rozwinął i zapłonął żółtym światłem. Wewnątrz kwiatu znajdował się mały, już całkiem ukształtowany Bóg Stwórca, Atum-Re, zasiadający wśród jasności i spowitu słodkim zapachem. Zmienił się w cudownego ptaka Feniks i wzleciał ponad wysepkę uformowaną na kształt piramidy. Ta wysepka to pierwsza jakby ziemia. Bęben. Dla babci. To chciałem zrobić dla babci. Bo ona zawsze mi mówiła, że przed Wielkanocą, w ogóle świętami, jest coś takiego.
Nie zgrzeszyłem przeciw ludziom, nie szkodziłem poddanym, nie czyniłem nieprawości w miejscu prawdy, nie znałem zła, nie popełniałem grzechu. Nigdy nie starałem się być pierwszy. Ani też, aby dzieła rąk poddanych moich dawano mi wobec innych ludzi. Nie starałem się być przyczyną nędzy biedaków. Nie oczerniałem sługi wobec przełożonego jego. Nie stałem się przyczyną głodu. Nie stałem się przyczyną płaczu. Nie zabijałem. Jestem czysty, jestem czysty, jestem czysty.
Już. No i trzecia historia Egyptologii. Jeszcze jedna prawdziwa historia. U mnie jest sąsiad, który ma ponad 80 lat. Ten sąsiad całe życie zawodowe zajmował się, był elektrykiem. Wujek Wasyl. Wujek Wasyl. Wujek Wasyl to jest wesoły człowiek, który zawsze się uśmiecha, pije wódkę z chłopcami. No i też do dziś dzień pracuje. We Lwowie. A nie jest z Lwowa, jest ze wschodniej Ukrainy. Ja sobie zrobiłem, wywołałem Święty Wasyl, arcybiskup Kiesarii Kapadokijski. Trzecie stulecie. Święty Wasyl Kapadokijski też jest słynna szkoła antiochejska i aleksandryjska. Właśnie jest doktorem Kościoła Wschodniego i właśnie wychowany na chrześcijaństwie egipskim. Wtedy ja się pytam wujka Wasyla, czemu, panie Wasyl, a czemu pan jest taki wesoły cały czas? <laughs> A on zawsze mi mówi, bo ja zjadłem swoją siostrę. Myślę, starego mu odwaliło. Wyobraź sobie, ja się pytam człowieka, czemu pan jest wesoły, on mówi, że ja zjadłem swoją siostrę.
Bo my nie jesteśmy ziemią, my jesteśmy powietrzem. My nigdy nie będziemy ziemią. A się okazało, że jak był głód na Ukrainie, jego matka, która miała 12 dzieci i już zjadli wszystko, łapali ptaków i nie było już tych ptaków. To mi się wujek Wasyl, wujek, czemu jest taki wesoły? On mówi, bo ja zjadłem swoją siostrę. A jak można żyć człowiekowi 80 lat, wiedząc, że on 10 lat zjadł swoją siostrę? A on z tym uczuciem żyje całe życie. Bo jego matka ugotowała najmniejszą, która była najsłabsza. Tak przetrwaliśmy. Bo bogowie wchodzą na niebo, a ludzie się pogrzebają.
Bo nasi umarli, oni zawsze z nami. Oni w środku nas. Ja dziękuję.